Witajcie moi mili, spontaniczna dzisiaj, naprawdę spontaniczna próba autostradowa mega fajnego samochodu. Olbrzymi i komfortowy niemiecki rzezimieszek. Przed wami Audi A8 D3, przedlift, rocznik 2003. Pod maską mamy tutaj wolno ssącą ponad 300-konną V8. A, jak wam się podoba? Lubimy takie przypadki. Ale jeśli chodzi o szczegóły, wiadomo, luksusowa limuzyna z napędem quattro, automatyczną 6-stopniową skrzynią biegów, a pod maską 4.2 V8, jeszcze na wtrysku pośrednim. Mamy tutaj instalację gazową, chociaż będziemy jechać na benzynce, zaraz będzie szacunek dla silnika, ten gaz. Akurat zamontowanie tutaj instalacji LPG było świetnym pomysłem. Słuchajcie, 335 koni mechanicznych, 430 Nm. Ten wóz waży mniej więcej, jest cały aluminiowy, niecałe 1900 kg, właściwie 1855 kg. Pierwszą setkę według deklaracji producenta powinien osiągać w 6,3 sekundy, a prędkość maksymalna to podobno 250 km na godzinę i ten wóz zjawił się tutaj na przejściu granicznym w Kołbaskowie, by to zweryfikować. Okej, to co, będziemy palić bestię? Proszę bardzo, w ogóle jaki kokpit, jak to wszystko wygląda. Czuć, że jest to premium. Czuć też, że ma troszkę już lat na karku, ale premium. No w sumie jakby nie patrzeć, 21-letni samochód. Dobra, palimy i przy tym krótki soundcheck. Furczy i burczy. Aczkolwiek wydech jest tutaj akurat standardowy, więc ta maszyna ma też zachować swoje walory jako limuzyny z segmentu F po prostu. Ma być cicha. Właściciel tutaj ma w planach zamontowanie przepustnicy jakiejś, by od czasu do czasu sobie pofurczeć i poburczeć troszeczkę głośniej. No i dobra, myślę, że możemy startować. Zawieszenie oczywiście pneumatyczne na Dynamic ustawione. Tryb S skrzyni biegów. Jeszcze średnie zużycie paliwa. Tutaj w ogóle nie pozdrawiamy pasażerów tej oto Kii Optimy. Jeśli macie psa, to sprzątajcie po nim. A nie jak nasra, to to zostawiacie, no to bardzo nieładnie. Sam mam psa i sprzątam. Bardzo się zdenerwowałem, jak to zobaczyłem. No nieważne. Przejście graniczne w Kołbaskowie. Co tutaj słychać? Proszę, Gran Coupe czwóreczka, Tiguan Allspace, Oktawka. No tutaj reprezentacja kombi. Proszę bardzo. Najnowsza oktawka. Ole będzie próba. Tam kolejna Skoda. Co to dzisiaj? Jakiś Skoda Club Poland? No dobra. Kurczę, sam nie wiem, czy tutaj nie za jasno będzie na mnie ujęcie. O, spróbujemy tak. No widzicie, akurat teraz wyszło słońce, było wilgotno. No ale co? No i dobra.
No, proszę bardzo. Proszę bardzo. No i zaraz ograniczonko. Musimy uważać. Kurczę, kontrola. Dzisiaj w ogóle dziękuję jednemu z widzów, który wysłał mi w ogóle artykuł tak późnym wieczorem wczoraj, że ponoć ma odcinek od Schmölln do Penkun, czyli między naszymi zjazdami, być zamknięty w stronę Szczecina. Zobaczymy, jak będzie, ale jest to ważna informacja dość. Tym bardziej, że wiatr mamy w stronę Szczecina w dupkę, no w stronę Berlina będzie w mordkę. Okej, kamera ściągnięta, no bo rękaw, nie chcemy tutaj mieć przypału. Zobaczymy, czy A8 tutaj zostanie zatrzymana. Chyba nie. Widzicie, w takich autach jak się jedzie, muszę taki golfik sobie nakładać. Jakbym bluzę z kapturem miał, no to mogłoby być gorzej. Nie, a tutaj typek w golfiku sobie leci. Znaczy w golfiku, w A8 sobie leci w golfiku. No i co? Jest 100-200 i ciśniemy. Niemiecka strona, odcinek bez ograniczeń prędkości. O, ale zdrowiutka ta maszyna, fajnie się prowadzi w ogóle. Zawieszonko i tak dalej. Dobra. 215 jakoś do drugiego mostu. I 17, 55, 100, 200, ale było minus 2,4% z górki. Ale proszę bardzo, ciśniemy pod wyraźny wiatr. Kurczę, zobaczymy, co będzie później. Zobaczymy. Na razie myślę, że tutaj moglibyśmy sobie w sumie zwolnić i zbadać prędkości obrotowe. Prędkości obrotowe zbadamy, ale wyciszenia, kurczę, dzisiaj nie będziemy badać, ponieważ pada po prostu deszcz. No i gdy pada deszcz, no to po prostu taki pomiar będzie bez sensu, nie będzie sprawiedliwy. Damy sobie na D, bo na S ciągle jechałem. I powiedzmy takie 100 km na godzinę. Jest tutaj skrzynia ZF sześciobiegowa. Ciekawe, czy taka sama jak w BMW E60, dajmy na to. Przy 100 km na godzinę mamy 1702 obroty. 120. Deszczyk tutaj, znaczy wilgotna nawierzchnia też nie pomaga. No było takie pruszonko wcześniej, taki delikatny płacz aniołów. Nie była to jakaś ulewa. 120, mamy 2069. Nie była to ulewa, woda się nie odkłada na drodze, ale jednak jak jest troszeczkę mokro, no to też tutaj ma to wpływ na 100-200 na przykład.
No i dobra. 140 to będzie 2406 obrotów. I co? Myślę, że tutaj będziemy jechać. Dobra, ja tutaj w ogóle zobaczę, tak będziemy się powoli bujać styl, taki typowy styl luźnego Ryszarda. Luźny Ryszard sobie, o, tak, dwie ręce na kierownicy oczywiście, ale wiecie, taki <laughs> luźny Ryszard, no jak jest luźny Ryszard? Sami przecież dobrze wiecie. Paczka 8 według GPS-u, paczka 9 według prędkościomierza. No i zobaczmy, czy coś tutaj się dzieje na naszym odcinku od Penkun do Schmölln z przeciwka. Nic. Patrzcie. Fake newsy chyba. Takie to są właśnie te media. Ale mnie to bardzo cieszy, że to jest fake news. Coś mi ciągle tutaj ta jasność nie pasuje. No dobra, co? Zaraz myślę, że będzie można... Nie wiem, czy 100-200, w drugą stronę chyba wszystko potestujemy. Tutaj możemy się ewentualnie... Już się zacząłem jąkać. A Skoda mnie rozproszyła. Ewentualnie troszeczkę tak depniemy. No 224 już było. Jazda A8 taką z quattro, z Torsenem. Przy takich prędkościach, jak myślicie, jak wam się wydaje? <laughs> Wiadomo, że jest pewnie. Nie ma tutaj żadnego stresu. Ja w ogóle teraz to ja, proszę państwa, sobie nawet bez kickdowna jadę. O. Teraz na S jeszcze wrzuciłem. Proszę. Pod wiatrak idzie, jak burza. 21 lat samochód, widzę przebieg 328 tysięcy kilometrów. No według prędkościomierza chyba już 250 było. <laughs> Ale będzie domknięcie szafy! O ile będą warunki, wiadomo. To zjazd na Szwed. O, ta nazwa. Szwed! Sami wiecie. W ogóle czemu mi się morda tak cieszy? Zapytacie. Ponieważ widziałem, że jest mały ruch w stronę Szczecina. Mam nadzieję, że się to nie zmieni. No i dobra, jeszcze tutaj szybki soundcheck. No, jest kulturka. Słychać, że jest to po prostu V8. Kurczę, konkretnie, ale nie ma po prostu przypału kulturalnie. No, proszę państwa.
Jako iż jest to limuzyna z segmentu F, no to prowadzenie wiadomo, nie będzie to jakieś takie gokardowe doznanie, ale jakby tak porównać do innych limuzyn, konkurencji z tych lat, okaże się, że taka A8 całkiem, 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 całkiem. No dobra, to wjeżdżamy na autostradę i od razu tutaj pomiar 100-200 sobie zmierzymy. Lekko pod górkę, ale zaraz lekko z górki. Ciągnie maszyna, a co? To ma nie ciągnąć. Minus 0,3%. Mamy 17,9. I to będzie taki poprawny pomiar. Nie, ale tutaj kurcze pieczone muszę odpuścić, bo się trochę boję. Ktoś jedzie blisko ciężarówki, żeby nie zaczął wyprzedzać. No i właśnie. To właśnie, kurczę, o to chodzi! No ale pasacik. Pasacik. Czy to nie pasacik? Insigniuszek. No i dobra. Jest 200. Czy będzie 200, 250? Chyba tak. Ale to jest babka, która, kurczę, uczestniczy w sprincie i wciąż może. Też 22, 22,96. I cyk. No 259 km na godzinę według GPS-u. Już nie będziemy ostrzej cisnąć, ponieważ to już się zaczną łuki takie. Jest tam jedno ograniczenie też takie ostatnio. No i tutaj wyprzedzanie jeszcze ruchu. Ale to była próba. To była próba. Chyba z ponad 270 było według prędkościomierza. 259 km na godzinę według GPS-u. I chyba nie ma tutaj kagańca, coś mi się tak wydaje. Ale dzisiaj flow, ale dzisiaj mi się dobrze kręci. Znaczy kręciło, bo to już będzie koniec tej próby autostradowej. Mam nadzieję, że wam się ona niesamowicie podobała, tak jak i ten samochód. Odcinek krótki, ale konkretny. Średnie zużycie paliwa 22,4. 100-200 było 17,9, 200, 250, 22,96. Prędkość maksymalna, przypominam, 259. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym odcinku, kolejnym filmie. Na razie trzymajcie się.